Babciu, dziadku, rozłącz się. Taki tytuł nosi spot, który pojawił się właśnie w sieci. To wspólne przedsięwzięcie naszej Komendy Powiatowej Policji i Centrum Seniora. 4,5-minutowy film dotyczy oszustw pod legendą. Do starszej kobiety dzwoni fałszywy wnuczek. Babcia jest wyraźnie zdenerwowana i zaniepokojona przekazywanymi przez oszusta informacjami. Nie traci jednak zimnej krwi i z telefonu komórkowego dzwoni na numer 112. Historia kończy się szczęśliwie, bo seniorka o zdarzeniu zawiadamia odpowiednie służby.
W spocie wzięli udział nasi seniorzy z naszego Centrum Seniora. Wnuczkiem był kolega Daniel, który na co dzień współpracuje z Miejskim Ośrodkiem Kultury. No i oczywiście policjanci z Powiatowej Komendy Policji w Pabianicach. Pomysłodawczyniami tego wydarzenia była pani Ilona Sidorko i pani Agnieszka Jachimek, policjantki z naszej komendy.
Film został wyreżyserowany przez instruktora zajęć teatralnych działającego zarówno w Miejskim Ośrodku Kultury, jak i w Centrum Seniora Andrzeja Cieślika. Natomiast realizacją i montażem filmu zajął się Marek Smuga, kierownik centrum.
Filmik krótki, a praca to prawie straciliśmy na to cały dzień zdjęciowy tutaj u nas w Centrum Seniora, ponieważ w znacznym stopniu bazowaliśmy na własnych możliwościach technicznych. Zaprosiliśmy też do udziału w tym pana Jurka, któremu bardzo dziękujemy za to, że bezinteresownie wziął swoje dwie kamery i chciał nam pomóc w nagraniu tego spotu. No i później własnymi środkami spróbowaliśmy ten film zmontować i efekty tej pracy możemy zobaczyć na internecie.
Poprzez film mundurowi chcieli zachęcić osoby starsze do refleksji nad problemem przestępstw pod legendą, które w dalszym ciągu stanowią poważny problem. Z policyjnych danych wynika, że emeryci i renciści oddają fałszywym krewnym i pracownikom różnych instytucji nie tylko pieniądze i biżuterię, ale często także likwidują lokaty w bankach. Oszuści, dzwoniąc do pokrzywdzonych, uważnie słuchają rozmówców i zręcznie wykorzystują podawane przez seniorów informacje. Ustalają adres, bank, numer telefonu komórkowego i przede wszystkim sumę pieniędzy, które można wyłudzić. Stworzona produkcja będzie prezentowana podczas spotkań profilaktycznych z seniorami. Pierwsze już się odbyło.
W zasadzie to było webinarium na temat bezpieczeństwa seniorów w cyberprzestrzeni.
Trwało to około 2 godzin w całej Polsce, na żywo to było transmitowane, także nasi seniorzy wzięli w tym udział, gdzie mogli się dowiedzieć na temat wszystkich zagrożeń związanych z metodami na wnuczka, kominiarza, ale również też dowiedzieli się o zagrożeniach związanych z systemami bankowymi, zakupami w internecie, oszustwami wszelkiego rodzaju właśnie związanych z cyberprzestrzenią. A po tym webinarium zaproszeni zostali do nas pabianiccy policjanci, którzy uzupełnili jeszcze wiedzę naszych seniorów o kolejne metody, które miały, na których, prawda, nasi pabianiccy mieszkańcy mieli niestety nieprzyjemną okazję się złapać, także zostali w jakiś sposób pouczeni ponownie.
Spotkanie, jak usłyszeliśmy, cieszyło się zainteresowaniem ze strony seniorów.
Oczywiście mieliśmy obawy, ponieważ spotkanie, to webinarium zaplanowane było na prawie 2,5 godziny. Nie spodziewaliśmy się, że seniorzy tak długo będą chcieli z nami być i w takiej liczbie było około 25 osób. 25 osób było, ale ponieważ część osób też musiała opuszczać ze względu na inne zajęcia to webinarium, ale następne osoby przybywały, także możemy nawet to zaokrąglić do około 30 osób, także cieszyło się to wielkim powodzeniem. Myślę, że takie spotkania będziemy powtarzali, ponieważ jak to określili nasi pabianiccy policjanci, wszyscy oszuści są jednak pół kroku przed nami, wymyślają nowe metody i w związku z tym myślę, że warto będzie takie spotkania wznawiać dla seniorów. A przy okazji narodził się pomysł, że Pabianice, które mimo wszystko pięknieją, rozwijają się i mamy wśród seniorów rowerzystów, którzy korzystają na terenie Pabianic ze ścieżek rowerowych. Jest pomysł, że może zaprosimy policjantów z Wydziału Drogowego, żeby dali wykład na temat prawidłowego uczęszczania, poruszania się po drogach rowerowych w Pabianicach.
Oprócz webinarium połączonego ze spotkaniem z funkcjonariuszami oraz premierą spotu, centrum w swoim grafiku na ten miesiąc ma jeszcze inne propozycje dla seniorów.
11 września z samego rana wyjeżdżamy do Uniejowa na termy. Weźmiemy udział w konferencji na tematy e-zdrowia. Po tej konferencji wszyscy seniorzy korzystają z zabaw, z uciech związanych z termami, z basenami w Uniejowie i po obiedzie wracamy do Pabianic.
13 września natomiast placówka przy ulicy Konopnickiej organizuje kolejny Dzień Koloru.
Tym razem kolor, akcenty, które chcemy, żeby znalazły się u naszych seniorów w ubraniu, to kolor morski. I około godziny 12 zrobimy sesję zdjęciową z seniorami, które cieszy się już bardzo wielkim powodzeniem. A po południu od godziny 16 do 20 seniorzy wezmą udział w potańcówce, morskiej potańcówce na terenie Centrum Seniora W ogrodzie, w altanie będą tańce. Jest to prawdopodobnie chyba nasza ostatnia potańcówka w tym roku ze względu na pogodę i zapadający zmierzch.
Natomiast 19 września osoby 60+ będą mogły posłuchać prelekcji pod tytułem Polskie Parki Narodowe.
Pani Jolanta Łacik-Becht wprowadzi nas w tematykę polskich parków narodowych, które warto zobaczyć. Jesień, czyli czas zmiany kolorów w lasach, w parkach. Myślę, że warto będzie przyjść posłuchać, bo dowiemy się dosyć dużo na temat naszych pięknych parków narodowych.
Harmonogram zajęć i wydarzeń jest dostępny na profilu facebookowym placówki oraz w jej siedzibie przy ulicy Konopnickiej 39. Zieleń, śpiew ptaków, piękna aura to idealne warunki do tego, aby z daleka od gwarów ulicznych usiąść na kocu i sięgnąć po książkę. Na łonie przyrody w Parku Słowackiego taką okazję stworzyła Miejska Biblioteka Publiczna, która zaprosiła do udziału w ogólnopolskiej akcji Narodowe Czytanie.
W tym roku mamy troszeczkę tak nietypowo. Postanowiliśmy, korzystając z tego, że góra nam załatwiła ładną pogodę, wyjść w plener i spotkało się to naprawdę z dużym odzewem, jeśli chodzi o szkoły.
Faktycznie, na kolorowych kocach pojawiła się młodzież z drugiego liceum ogólnokształcącego, zespołu szkół nr 2 i 3, jak również inni pabiańczanie, którzy dowiedzieli się o akcji. Byli również zaproszeni goście i to oni rozpoczęli akcję nad Dobrzynką od czytania na głos fragmentów powieści Elizy Orzeszkowej Nad Niemnem.
Dzień był letni i świąteczny. Wszystko na świecie jaśniało, kwitło, pachniało, śpiewało. Ciepło i radość lały się z błękitnego nieba i złotego słońca. Radość i upojenie tryskały z nad pól porosłych zielonym zbożem. Radość i złota swoboda śpiewały chórem ptaków i owadów nad równiną w gorącym powietrzu, nad niewielkimi wzgórzami, w okrywających je bukietach iglastych, liściastych drzew.
Książka oczywiście nieprzypadkowa.
Wybierają osoby będące u władzy, czyli mamy to niejako, jeśli chodzi o państwowo, odgórnie. I w ubiegłym roku gościliśmy na Narodowym Czytaniu, czyli powołany był do życia, bo już na Boskim Sądzie, Adama Mickiewicza. Troszeczkę to inaczej wyglądało. Odbywało się u nas na Świętego Jana w siedzibie Głównej Biblioteki Pabianickiej i był też konkurs. Natomiast teraz zrobiliśmy właśnie tutaj w plenerze. Myślę, że tak troszeczkę odbrązowimy Orzeszkową, bo każdemu się wydaje, że już jak autor nie żyje, no to już tylko go na pomnik, mój Boże, i najlepiej omijać i co najwyżej ptaki niech go adorują, a nie.
Warto zaznaczyć, że Nad Niemnem to jeden z najważniejszych utworów literatury polskiej podejmujący tematykę powstania styczniowego, którego 160-lecie obchodzone jest właśnie w tym roku. Po odczytaniu fragmentów powieści odbył się krótki quiz.
Eliza Orzeszkowa mówiła o Nad Niemnem, że jest to jej największy triumf. Dlaczego?
A. Czwarte wydanie książki zablokowała cenzura. B. Otrzymała za nią nagrodę literacką Nike. Kto wie? Aha, las rąk. Kogo by tu wybrać? <laughs> No. Kto krzyknął A?
Na koniec na osoby czytające, ale i też słuchaczy czekały książki przygotowane przez Miejską Bibliotekę Publiczną, które można było zabrać do domu. Ogólnopolska Akcja Narodowe Czytanie przypada 9 września. Jej podstawowym celem jest popularyzacja czytelnictwa, zwrócenie uwagi na potrzebę dbałości o polszczyznę oraz wzmocnienie poczucia wspólnej tożsamości.
Myślę, że w tej chwili, ponieważ to nie to, że ludzie nie czytają, to wcale nieprawda. Wiem, dlatego że 38 lat pracy daje mi taką możliwość, że mogę się wypowiadać, że tak powiem, z pierwszego szeregu. Ludzie czytają. Ale chodzi o to, że czasem mamy wartościowe rzeczy, nieco zapomniane, ponieważ od wielu lat jest nad Niemnem, akurat w tym przypadku mówimy o tym tegorocznym Narodowym Czytaniu, jest w kanonie lektur, co gorsza obowiązkowym, a my bardzo nie lubimy musieć. To są wartościowe teksty, tylko źle się na przykład ludziom kojarzą, bo mogli za to załapać jedynkę, za nowszych czasów kiedyś dwóje, i nie lubili tego musieć, a to są naprawdę dobrze, wartościowo, piękną polszczyzną. To się teraz rzadko zdarza. Przeważnie w książce mamy zupełnie inną polszczyznę i gdyby nas mógł odwiedzić, powiedzmy, Jan Kochanowski, to mocno by się zdziwił i za nic by się nie dogadał we współczesnej Polsce, a też po polsku. Więc myślę, że tak ocalić od zapomnienia naprawdę fajne, dobre, wartościowe teksty, a osoby młode, żeby właśnie pokazać, że ci autorzy byli ludźmi. To nie to, że on był tylko i wyłącznie pomnikiem na cokole. Wcale nie.
Tego typu akcja to również zachęta do sięgnięcia po książkę, bo jak wiadomo, czytanie ma wiele walorów.
Wydaje mi się, że przede wszystkim to takie wyświechtane, ale dobrze oddaje, książka jest przyjacielem, ponieważ przyjaciel nie wymaga atencji i uwagi i my ją możemy odłożyć w każdej chwili, ona na nas poczeka. Nie będzie marudziła, a opowiedz mi serial, a zrób mi herbaty, a może coś, a bo ja się nudzę. Nie. I nigdy się z tym nie nudzimy, a ponieważ ludzie mają na szczęście różne zainteresowania, naprawdę można znaleźć książki praktycznie na każdy temat. I tak jak na przykład ja mogę mówić z perspektywy osób młodych również, przychodzi taki biedny człowiek, mama go przywlokła za włosy, bo mama czyta i chce, żeby syn też czytał. Tylko trzeba podpytać, co go interesuje. Nie ma tak, żeby się niczym człowiek nie interesował, bo wtedy byle pień ma bogatsze życie wewnętrzne, bo ma korniki. Mamy zainteresowania. Książka ma być dla danej osoby. To, że się podoba pochodowi pierwszomajowemu albo jest modna, To ma przypasować, to jest jeden do jednego jak z człowiekiem. Z jednym możemy się dogadać, z drugim powietrze warczy i nie wiadomo dlaczego. Książka tak samo.
Dużo czytacie?
Tak.
Co czytacie?
Tak. Wszystko tak naprawdę. No to co najlepsze i może na czasie bardziej. To co jest popularne teraz.
A co daje czytanie?
No na pewno dużo wiedzy, przyjemność. No i to jest jakby wolny czas dobrze spędzony, mi się wydaje, że zawsze każda książka daje dużo wiedzy i czegoś się nowego można dowiedzieć.
A jakiś konkretny gatunek książki? Bo powiedziałeś, że wszystko, ale może coś jest, co najbardziej wam...
No jakieś takie dramaty, trailery i horrory na przykład.
Ja, no to może kryminały też. Teraz idzie jesień, no to na pewno kryminały.
Jak z lekturami?
Ja głównie kryminały, jakieś młodzieżówki.
Nieco gorzej, jak się okazuje, jest z czytaniem lektur.
No zależy w sumie jaka to jest lektura. Jeżeli to jest taka lektura łatwa do czytania, no to wtedy tak. Ale jeżeli jest to taki trudny język, no to raczej idzie to ciężej i mniej chętnie. Ale no tak to ogólnie inne książki to raczej tak, no chętniej się spędza czas z nimi.
No lektury trzeba czytać.
No niestety.
Niestety tak.
Akcja Narodowe Czytanie w 2012 roku została zainicjowana przez prezydenta Bronisława Komorowskiego lekturą Pana Tadeusza Adama Mickiewicza. Wrzesień w kulturze to jednocześnie nowy sezon artystyczny. Oznacza to, że Miejski Ośrodek Kultury przygotował ciekawą i różnorodną ofertę zajęć w sekcjach artystycznych.
Pożegnaliśmy się z wakacjami i z wielką przyjemnością możemy rozpocząć nowy sezon kulturalny. Jak zwykle w Miejskim Ośrodku Kultury przygotowaliśmy wraz z Pabianiczanami ofertę, która będzie dla nich jak najbardziej interesująca.
Żeby taka była, placówka jak co roku stawia na nowości, a tych nie brakuje.
Do tych sekcji należy Akademia Młodej Damy. To są zajęcia dla małych dziewczynek, ponieważ zgłoszono nam, że właśnie takowe zajęcia są potrzebne, gdzie dziewczynki będą się uczyły nie tylko tańca i ładnego poruszania się, ale także savoir-vivre, nakrywania do stołu. Będą się po prostu uczyły, jak być prawdziwą damą.
Kolejna nowość to sekcja związana z jedną z dziedzin pracy wykonywanej w MOK-u.
Nasza praca zmobilizowała nas do tego, aby otworzyć sekcję, która nam będzie potrzebna na co dzień, a będzie to sekcja rękodzielnicza, ale bardziej podporządkowana pod scenografię, pod budowanie scenografii, ponieważ w Miejskim Ośrodku Kultury jest bardzo dużo różnych sztuk i koncertów i potrzebujemy do tego zgrabnej, dobrej ręki, która przy okazji uczenia się rękodzielnictwa będzie mogła wykonywać takowe scenografie. Te zajęcia będą prowadzone na ulicy Traugutta. Mamy już specjalnie przygotowane do tego szafy i stoły. Także wszystkich chętnych, którzy lubią bawić się, majsterkować, zapraszamy do tej sekcji, bez względu na wiek.
Placówka stworzyła również sekcję z myślą o kobietach.
Będziemy również, idąc za ciosem, prowadzić zajęcia Akademii Kobiety Niecodziennej. Ta sekcja jest związana z naszymi pokazami mody i z naszymi wydarzeniami Jestem kobietą, ponieważ jest bardzo duże zainteresowanie. Panie chcą się spotykać jeszcze poza tymi wydarzeniami, więc otworzyliśmy też taką sekcję. No i może zaproszę jeszcze na kąpiel w dźwiękach. Jest to sekcja, w której łapiemy homeostazę, równowagę organizmu poprzez wibracje i dźwięki na misach. Też taka trochę egzotyczna rzecz, ale bardzo interesująca i serdecznie na to zapraszam.
Z nowości do wyboru jest też dla wszystkich, niezależnie od płci, joga z relaksacją i dźwiękiem kamertonów. Program zajęć obejmuje praktykę jogi dla osób początkujących i średnio zaawansowanych, ćwiczenia oddechowe, asany, czyli pozycje ćwiczeń jogi oraz relaksację, jak również rozmowy o jodze. Ale na tym nie koniec.
Miejski Ośrodek Kultury to również miejsce spotkań wszystkich, którzy mają na to ochotę. I dzięki takim zgłoszeniu i potrzebie spotykać się będą u nas osoby, które będą chciały sobie pośpiewać przy gitarze, zupełnie niezobowiązująco, w dowolnych terminach i czasach. I w związku z tym nazwaliśmy to takim klubem piosenki. Będzie to prowadzone przez osobę w sposób wolontariacki i wszystkich chętnych, którzy chcą sobie pośpiewać, chcą się pospotykać, napić dobrej kawy, zapraszamy również i do tego klubu.
Oprócz nowych wspomnianych zajęć w dalszym ciągu do wyboru jest kilka sekcji artystycznych, w których można rozwijać swoje umiejętności wokalne, muzyczne, czyli nauki gry na gitarze oraz instrumentach perkusyjnych, jak również taneczne, teatralne, rękodzielnicze i plastyczne oraz fotograficzne. Propozycje dla swoich najmłodszych pociech znajdą też rodzice w postaci zajęć Bim Bam Brzdąc, czyli zajęcia ogólnorozwojowe i poznawcze.
Oczywiście oprócz tego będą działały zespoły muzyczne, które do tej pory działały w Miejskim Ośrodku Kultury. No i tak jak zwykle informuję o tym, że jesteśmy zawsze otwarci na nowe propozycje. Pozostawiamy szachy, bowiem są również potrzebne Jest duże zainteresowanie. Pozostawiamy wszelkiego rodzaju gimnastyki, aerobiki, także zapraszamy serdecznie.
Zapisy na zajęcia ruszają w poniedziałek 10 września.
Uczulam tutaj na takie sekcje, które są bardzo oblegane. Im szybciej, tym lepiej. Są to sekcje wokalne, sekcje instrumentalne, perkusja, gitara. Tutaj bym prosiła, żebyście Państwo nie zwlekali, tylko jak najszybciej zapisywali się lub dzieci. Nasza oferta znajduje się na naszym fanpage'u. Można zgłaszać się również telefonicznie lub mailowo, jednak aby uczestniczyć już w pełni, jest wymagane wypełnienie karty zgłoszenia.
O zajęciach proponowanych przez MOK można również przeczytać na stronie mokpabianice.eu w zakładce Oferta. Grupa wolontarystyczna Agrafka, jak wiadomo, to prężnie działająca ekipa wolontariuszy, która słynie głównie z realizacji różnego typu akcji, przedsięwzięć, projektów oraz imprez w naszym mieście. Ich partnerami są różne placówki oraz instytucje, natomiast adresatami ich działań wszyscy od dzieci i młodzieży po dorosłych, seniorów i osoby z niepełnosprawnościami. I tak w najbliższą niedzielę 10 września w Lewitynie Agrafki organizują event pod nazwą Eko Art Fest, który jest zwieńczeniem ich trzymiesięcznego projektu pod tytułem Rośnij.
Eko Art Fest jest podsumowaniem całego dużego projektu Rośnij, który trwa już od czerwca. Od czerwca poprzez całe wakacje tak naprawdę prowadziliśmy warsztaty, warsztaty socjoterapeutyczne, warsztaty sportowe, warsztaty arteterapeutyczne i warsztaty ekologiczne, które miały miejsce w różnych miejscach w Pabianicach, również poza Pabianicami. Także zaproszone do Eko Art Festu są wszystkie dzieciaki, które brały udział w warsztatach, ale również te, które pojawią się po prostu na Lewitynie i będą chciały się z nami troszkę poedukować.
Niedzielny festiwal połączy tematykę eko, art i sport.
Będziemy mieć strefę sport, będziemy mieć strefę art, w której będziemy malować swoje sny, malować marzenia naturalnymi farbami pochodzenia właśnie na przykład z buraka, z kurkumy, także będziemy bawić się w ten sposób. W strefie eko będziemy mieć sadzenie, nie powiem jeszcze czego i co tam dokładnie się będzie działo, bo to jest taka większa niespodzianka, ale mamy współpracę z jedną z pabianickich firm, która nam użyczy ziemi, użyczy nam właśnie nasiona, więc będziemy sadzić i wzrastać razem z tymi roślinami, które będą w ekopojemnikach.
Każdy punkt strefy będzie przestrzenią do zaszczepienia w dzieciach chęci do podejmowania nowych inicjatyw, korzystnych zarówno dla ich rozwoju osobistego, jak i dla ich otoczenia. Wolontariusze będą pobudzać do wykorzystania naturalnych możliwości dzieci, ale też edukować w ekosprawach. Dodatkowo o każdej pełnej godzinie wybuchnie dziecięcy potencjał. To będzie, jak zapowiadają agrafki, mega kolorowy i energetyczny flashmob.
Ponadto wolontariusze podsumują konkurs Miasto Ekouczynków, którego zadaniem jest m.in. sfotografowanie bądź nagranie swojego ekologicznego uczynku.
To jest konkurs, do którego zapraszam wszystkich, jeszcze można do soboty się zgłaszać. Wystarczy wrzucić na social media post z swoim ekouczynkiem. Może być to mały gest, może być coś większego, można, nie wiem, posegregować w swojej klatce śmieci, można, nie wiem, zebrać z parku jakieś śmieci, można zrobić naprawdę wiele rzeczy, można przejechać się rowerem i zrobić fotkę. Wystarczy oznaczyć nas, oznaczyć dwie osoby, na naszym Facebooku jest wszystko dokładnie opisane. Można wygrać fajne nagrody.
Celem projektu Rośnij jest poszerzanie świadomości w różnych aspektach życia i zwiększenie kompetencji społecznych dzieci. Tytuł projektu nawiązuje do wzrastania dziecka jako młodej osobowości dopiero się kształtującej i zachęca do odnalezienia poczucia wpływu i wiary w marzenia.
Ideą projektu jest pokazanie dzieciakom, że mogą wzrastać i mogą rozwijać się w bezpiecznej atmosferze, że mają w sobie niesamowity potencjał, mają wiele barw i że to jest super i żeby pokazywali i odkrywali świat poprzez właśnie te swoje talenty.
Rośnij z nami i odkryj potencjał, który masz w sobie, zachęcają agrafki. Impreza w Lewitynie rozpocznie się o godzinie 12 i potrwa do 16. Więcej informacji zarówno o festiwalu, jak i projekcie w programie Na jeden temat.
W kwietniu tego roku Przemek Antczak z pabianickiego klubu O co biega zaplanował i, co istotne, zrealizował wyzwanie, jakie postawił przed sobą, polegające na przebiegnięciu 10 maratonów w 10 dni. To wydarzenie miało charakter charytatywny, podczas którego zbierano pieniądze na rehabilitację dwójki dzieci. U sześcioletniej obecnie Milenki Malinowskiej tuż po porodzie zdiagnozowano chorobę genetyczną dziecięcego Alzheimera. Z kolei dwuletni Miłoszek Rybicki z Konstantynowa Łódzkiego urodził się z wadą serca. Mówi się, że apetyt rośnie w miarę jedzenia i Przemek zdecydował się na kolejne wyzwanie. Tym razem planuje przebiec 15 maratonów dzień po dniu i również ten projekt będzie miał charytatywny charakter połączony ze zbiórką pieniędzy.
Środki w całości będą przeznaczone na podopieczną, na Milenkę Malinowską. W tej samej formule i tylko na Milenkę, już teraz nie będziemy tutaj angażować, powiedzmy, rozdzielać, tylko wszystko będzie przeznaczone dla Milenki Malinowskiej.
Wydarzenie rozpocznie się w najbliższą niedzielę 10 września.
Zaczynam w Parku na Zdrowiu, nietypowo, nie w Pabianicach, ponieważ później przenoszę się na targi aktywności w Łodzi i tam będę miał swoje stoisko, żeby troszkę promować event, bieganie, zdrowy tryb życia.
Później będzie sporo maratonów w Pabianicach, większość będzie w Pabianicach, Konstantynów troszkę, Łódź troszkę, także znowu objedziemy takim małym tournée tutaj okoliczne miasta.
Projekt 15 maratonów w 15 dni jest, jak już wspomnieliśmy, chęcią kontynuowania pomocy Milence, ale kryje się tutaj również aspekt sportowy, dość odważny ze względu na swoją progresywność.
Jeśli chodzi o ten sportowy aspekt, to jeśli teraz się uda z 15, w przyszłym roku chciałbym od razu zaatakować 25 jednorazowo, ale to mówię, to musi się udać teraz. Ja do tego podchodzę cały czas takim szacunkiem i pokorą, bo to jest jednak spory kilometraż.
Pierwszy maraton w rodzinnym mieście Przemek przebiegnie w poniedziałek 11 września, pokonując trasę na terenie Lewityna.
Godzina 15, serdecznie wszystkich zapraszam, jak zwykle do przebiegnięcia kilometra, 5, 10, może całego maratonu. Podczas akcji też będziemy zbierać pieniążki do puszki. Gorąco wszystkich zapraszam.
Trzeba zdradzić, że popołudniowe godziny startowe w dni powszednie związane są z faktem, że Przemek nie bierze urlopu na czas realizacji przedsięwzięcia i będzie normalnie pracował. Przeszkodą w wykonaniu postawionego celu nie będzie też aura i jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem i nic nie stanie na przeszkodzie, czego życzymy, ostatnie 42 km 195 metrów pabianicki maratończyk przebiegnie w niedzielę 24 września w Lewitynie.